Witam Cię bardzo serdecznie, Magdalena Bajsarowicz, prawnik, psycholog, praktyk. Od lat pomagam osobom, które się rozwodzą, rozstają. Edukuję również rodziców, co zrobić, aby rozwód, rozstanie nie było traumą dla ich dzieci. Dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, czy można na badanie do OZSS przynieść dodatkowe dokumenty. Czasami pojawia się taka sytuacja, że biegli, którzy wzywają Cię na badanie, wskażą, abyś dostarczyła, abyś dostarczył dokumenty związane z edukacją, rozwojem bądź zdrowiem Twojego dziecka. I to są jedyne dodatkowe dokumenty, które możesz przedstawić w OZSS-ie i które w przyszłości nie będą miały negatywnych konsekwencji. Dlatego, że wprost wskazane jest, zgodnie ze standardami opiniowania, że biegli mogą włączyć do akt sprawy tylko i wyłącznie te dokumenty, które dotyczą dziecka i opowiadają o aspekcie zdrowia, edukacji bądź jego rozwoju. Wszystkie inne dokumenty, które przyniesiesz na badanie, bądź drugi rodzic, który przyniesie na badanie, mogą zostać włączone do teczki sprawy i w ogóle biegli mogą się z nimi zapoznać dopiero kiedy sąd wyda na to zgodę. Jeżeli stałoby się tak, że biegli zapoznali się z jakimś dokumentem, który nie dotyczy tych aspektów, o którym mówiłam, jest to argument do tego, aby podważyć opinię, aby skonstruować skuteczny zarzut do opinii biegłych. Dlatego jeżeli drugi rodzic... A właśnie, chciałabym Ci jeszcze powiedzieć, jakie ma to z punktu widzenia prawa i psychologii zależności. Przede wszystkim jako prawnik nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy jeden z rodziców przynosi dokumentację, a Ty nie możesz się do niej ustosunkować, nie możesz się z nią zapoznać i przedstawić na przykład kontrargumentów. Z punktu widzenia psychologii widzę też zagrożenie, że jeżeli którykolwiek z rodziców dostarczałby biegłym materiały wykraczające poza ten dopuszczalny zakres, to wówczas świadomie bądź nieświadomie biegli, zapoznając się z tymi materiałami, mogliby ukierunkować się na pewne okoliczności zawarte w treści tych dokumentów. Z punktu widzenia jeszcze technicznego, to też żebyś miał na uwadze, że dokumenty dotyczące dziecka, edukacji, rozwoju i zdrowia, będę to powtarzać, mogą zostać włączone do akt sprawy tylko i wyłącznie, jeżeli wyrazisz pisemną zgodę na to włączenie. I tą pisemną zgodę wyraża rodzic, który dostarcza te dokumenty.
Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Jeśli uważasz, że ten kanał jest dla Ciebie, a treści przydatne, zasubskrybuj go. Chcę stworzyć miejsce, gdzie będziemy się wspierać. Moim celem jest, żeby każda osoba rozwodząca się otrzymała wsparcie emocjonalne i psychologiczne, miała dostęp do rzetelnej wiedzy prawniczej oraz możliwość jak najlepszej reprezentacji swoich spraw.